Bóg powstaje w zgromadzeniu Bożym, pośród bogów sąd odbywa. Ten pierwszy werset Psalmu 82 brzmi na tyle niepokojąco, że wielu Żydów i chrześcijan w historii i współcześnie czuło i czuje potrzebę wykazania, że autor biblijny, mówiąc tutaj o bogach, nie mógł mieć na myśli prawdziwych bogów, ponieważ przecież był monoteistą. Z kolei wielu krytyków chrześcijaństwa na podstawie tego i innych podobnych fragmentów twierdziło i twierdzi, że autor biblijny miał na myśli prawdziwych bogów, ponieważ zarówno on, jak i inni Izraelici, przynajmniej na początku, byli politeistami, którzy dopiero z czasem stali się monoteistami i zapomnieli później ze swoich świętych ksiąg wymazać niektóre niewygodne fragmenty. Jak się jednak okazuje, żadne z tych przekonań nie oddaje w pełni tego, co myśleli autorzy biblijni. I jeśli przyjmiemy któreś z nich, to przegapimy bardzo ważny dla teologii biblijnej motyw. Współczesny świat sprowadził duchową rzeczywistość, jeśli w ogóle w jakąkolwiek wierzy, do Boga, może szatana i ewentualnie jakichś nie do końca zrozumiałych, przebywających na uboczu aniołów i demonów. Jednak według Biblii duchowy świat jest znacznie gęściej zaludniony, a jego mieszkańcy mają stosunkowo mało wspólnego z naszymi współczesnymi wyobrażeniami na ich temat. I Biblia mówi o duchowym świecie całkiem sporo. I nie jest to jedynie jakaś taka ciekawostka na potrzebę nie do końca jasnej, egzegetycznej spekulacji dla biblistów. Według Biblii duchowy świat jest mocno powiązany z naszym widzialnym światem i oba te światy wzajemnie na siebie wpływają. Według Biblii nasza widzialna rzeczywistość nie istnieje bez tej niewidzialnej rzeczywistości. Stąd ten duchowy świat jest niesamowicie ważny dla teologii biblijnej. Chciałbym, żebyśmy podczas naszych kilku wspólnych spotkań w ramach Bibliowersytetu wspólnie odkryli, co Biblia mówi nam na temat duchowego świata. Żebyśmy dostrzegli, jak jego zrozumienie wyjaśnia albo pogłębia znaczenie zarówno fragmentów, jak i całości przesłania Pisma Świętego, a także, a może przede wszystkim, żebyśmy zrozumieli, jakie znaczenie wnosi to do życia każdego z nas.
W ten sposób poznamy na przykład sześcioskrzydłe latające węże z nogami z Księgi Izajasza, dowiemy się, kim są synowie Boży, czy też zrozumiemy, dlaczego i kiedy narody zostały poddane szatanowi tak, że może dać je komu zechce, jak sam stwierdził podczas kuszenia Jezusa Chrystusa na pustyni. Poznamy wreszcie tożsamość duchowych zwierzchności i władz, o których pisze apostoł Paweł, i zrozumiemy, co w historii świata oraz tożsamości, przyszłości i powołaniu Kościoła zmienia pokonanie ich na krzyżu przez Jezusa Chrystusa. Te jakże ambitne cele postaramy się zrealizować w ramach naszego bibliowersytetowego kursu na temat bytów duchowych w Biblii, na który już teraz bardzo serdecznie zapraszam każdego z Was. Do zobaczenia.